Znajdujemy się w kawiarni Mojej, mieszczącej się na olsztyńskiej Starówce. Będziemy dzisiaj rozmawiać z panem Tomaszem Derdoniem, współwłaścicielem lokalu, na temat kuchni warmińskiej. Przywitajmy się na początek. Dzień dobry.
Witam Państwa serdecznie, witam Panią. Bardzo rozległy temat wybrała Pani na temat naszej rozmowy i wydaje mi się, że taki dość mocno złożony, ponieważ kuchnia warmińska jest to temat, który dzieli się na wiele etapów. Kuchnia warmińska sprzed czterystu lat i więcej, później kuchnia warmińska ewoluująca pod wpływem kultury niemieckiej, która zaczyna funkcjonować na tym terenie i te kultury się przenikają. No i oczywiście ostatnia część naszej kuchni, historii naszej kuchni warmińskiej, czyli ta część powojenna, gdzie mamy kuchnię warmińską już po, pod wpływami kultury niemieckiej, plus do tego wszystkich naszych jak gdyby przesiedleńców, którzy wraz ze swoją kulturą, ze swoimi tradycjami kulinarnymi zawitali na te tereny i osiedlili się, tworząc nową Warmię. Jest to bardzo kolorowa kuchnia, bardzo rozległa i tak naprawdę tutaj mówienie o jakiejś wybranej kuchni z tego okresu byłoby błędem. Trzeba je wszystkie trzy jednocześnie omawiać.
A biorąc pod uwagę właśnie te wszystkie trzy kuchnie, czy tutaj możemy mówić o jakimś elemencie wspólnym, o jakimś produkcie, jakiejś takiej potrawie, która powtarzała się w każdym z tych etapów?
Na wielu etapach oczywiście od samego początku powtarzają się kasze i mąki z, ze zbóż starych. Kolejnym elementem, no to oczywiście są wszystkie elementy runa leśnego, jezior, czyli tak, tak zwane zbieractwo i do tego rybołówstwo. No i oczywiście takim nieodłącznym elementem na wszystkich etapach, no może w ostatnich dwóch, no bo na, pierwotnie nie było to elementem naszej kuchni, czyli ptactwo hodowlane, już mówimy tutaj o kaczkach, gęsiach, perliczkach. Te stały się takim dość znaczącym źródłem białka, no i przede wszystkim mięsa na świąteczne stoły.
Odwiedzając różne krańce Polski, wybierając się na wycieczki czy różnego rodzaju wyjazdy, często takim elementem, z którego chcemy skorzystać, są te takie dania, powiedzmy, regionalne. Po to idziemy do restauracji, tego chcemy spróbować. Jak to jest na Warmii? Czy my możemy mówić o takim zjawisku, że jeśli turysta tu przyjedzie, to faktycznie chce spróbować określonych potraw?
Zapewne tak. Każdy jak wyjeżdża gdzieś w region, który, który chce poznać, chciałby zasmakować tej kuchni takiej tradycyjnej, która jest charakterystyczna dla danego regionu. Ja na szczęście nie mam tego problemu, ponieważ prowadzimy kawiarnię, więc kontakt z kuchnią mój jest tylko stricte zawodowy z wykształcenia i przez wiele lat wykonywany mój zawód, ale moi koledzy proponują naszym gościom naprawdę wspaniałe dania kuchni warmińskiej, czyli karmuszka, dzyndzałki czy różnego rodzaju odsłony ryb, które serwowane są czy to w restauracjach, czy przez wytwórców jako produkt handlowy, ale mamy także doskonałe wyroby wędliniarskie, które już stanowią odrębną część jak gdyby tego naszego kolorytu warmińskiego. Jeżeli chodzi zaś o słodycze, bo one mi są najbliższe, nie ukrywam, no to na pewno brukowiec mazurski. Nazwa mazurski jest to tylko dlatego, że ktoś kiedyś tak nazwał, ale brukowiec występował także na Warmii i praktycznie niczym się nie różnił w składzie od brukowców mazurskich. No i przede wszystkim także na terenie całych Prus Wschodnich już w okresie dziewiętnastego dwudziestego wieku oczywiście marcepan królewiecki. Nazwa też jak gdyby określa tylko miejsce i sposób wytwarzania pierwotnego, a w tej chwili jak gdyby jest na terenie całych Prus Wschodnich takim no, regionalizmem, który warto na pewno spróbować. Do tego oczywiście mamy wszelkiego rodzaju makowce, które się przewijały w historii i które też okresowo w okresach świątecznych cukiernie wypiekają na bazie ciasta drożdżowego. Także tutaj mamy sporo do zaoferowania naszym klientom. Mamy miody, nalewki na miodach, które nieodłącznie są z kolei związane z naszą przyrodą, która nas okala. Także ta kuchnia warmińska jest bardzo mocno w tej chwili rozbudowana i wiele rzeczy warto spróbować. Nie wszystkie się da naraz.
A jeśli chodzi o popularność, to jak pan obserwuje, czy te dania, czy te właśnie ciasta, jeśli tutaj mówimy o, o lokalu, w którym y, tutaj się znajdujemy, to czy klienci, goście chętniej tego próbują niż na przykład takich mm, dobrze znanych ciast, wypieków czy innych słodyczy?
Nasi goście dzielą się na turystów i na lokalnych gości. Także tutaj globalnie ciężko byłoby oceniać, co lepiej się sprzedaje, co gorzej. Na pewno turyści częściej pytają o wyroby warmińskie, czy też regionalizmy. Nie, wielu turystów nie ma wiedzy na temat tego, że Warmia i Mazury to były przez wiele, wiele dziesiątek lat oddzielne byty kulturowe, przede wszystkim religijne, i dla nich często Olsztyn to Mazury. I tutaj od tego zaczynamy, żeby prostować to, że jesteśmy Warmią, że, że ta nasza kultura troszeczkę jest inna niż mazurska, że troszeczkę inaczej funkcjonowaliśmy, ale finalnie jesteśmy jedną, jednym regionem, jedną kulturą, którą, która w tej chwili tak naprawdę jest bardzo do siebie podobna i klienci dostrzegają to i cenią.
Jako że zbliżamy się do tego okresu świątecznego, to może powiedzmy jeszcze o takich tradycyjnych warmińskich wypiekach związanych ze świętami Bożego Narodzenia. Oprócz makowców, co możemy jeszcze wymienić?
No, na pewno serniki, jak w, chyba w całej Polsce, tutaj będą gościły na naszych stołach. Była też taka tradycja, która była związana może nie konkretnie z wypiekiem świątecznym, ale odbywała ona się na przestrzeni grudnia, czyli nastawianie piwa kozicowego, święcenie go w kościele i w przeddzień Nowego Roku wypiekano nowe latko, ciasteczka i każdy miał jak gdyby w noc sylwestrową spożyć takie nowe latko, a także były one podawane zwierzętom na znak hojnego Nowego Roku, żeby był hojny, obfity i żeby no, żyło się wszystkim lepiej, bogaciej.
Myśli pan, że promowanie tej naszej kuchni regionalnej, warmińskiej, ale też warmińsko-mazurskiej może następować właśnie poprzez organizowanie tego rodzaju konkursów, o którym, o którym też mówimy dzisiaj, bo to będzie konkurs o nazwie Warmia jest smaczna. Czy takie zaangażowanie mieszkańców pomoże w tej promocji?
Każde zaangażowanie, każde nagłaśnianie takich tematów jest bardzo ważne. Moim zdaniem oczywiście. Wydaje mi się, że przez wiele dziesięcioleci bardzo mocno zakopaliśmy temat warmińskości, regionalizmów Wszyscy byli równi, miało być wszystkim jednakowo i to spowodowało, że wielu ludzi, którzy mogli coś wnieść do tej kultury, już odeszło.
No. Każdego coś włożyć,
Zostało niewielu i ich należy słuchać, abyśmy mogli choć część z tych dobrodziejstw naszej historii kulinarnej i nie tylko, i kulturalnej odtworzyć i jak gdyby znowu pielęgnować.
Tudy do Ja?
Ma pan może jakieś rady dla chcących wziąć udział w naszym konkursie?
Chodź malu do To się na kuchni?
Na jakich produktach bazować najlepiej, żeby się nie sparzyć?
To daję temu dobrze zapłacę, tamtemu dobrze zapłacę. Wszyscy chcą tam robić, kurwa, nie?
Jest jedna bardzo ważna rada.
Tak, kurwa, lekko leci, nie?
Muszą być cierpliwi i konsekwentni.
No, dokładnie, nie?
Produkty tylko najlepsze, czyli produkty jak najbliżej tradycji, jak najbliżej ogrodu, jak najbliżej pola.
Dokładnie. Jak Piotrek Lewandowski do niego dzisiaj przychodzi, to mówisz, ile procent? Dobra, no chodź ci pokażę ten
Jak masz jabłka z własnego ogrodu, nie kupuj ich u kogoś, weź z ogrodu.
P P K.
Jak masz wiśnie, z których zrobiłeś kompot, skorzystaj z nich.
Mhm.
Nie kombinuj, nie kupuj mrożonych. To są takie rzeczy, które jak gdyby były w tej kulturze od lat. W grudniu nikt nie miał wiśni w warmińskiej zagrodzie, ale były słoje pełne kompotów wiśniowych, dżemów, konfitur i z tego należy korzystać.
Ale to zrobił to. Wino może być mało, ale sparzone to.
Musimy wrócić przede wszystkim do budowania tej naszej spiżarni warmińskiej, czyli począwszy od tego, że pracujemy na dobrych zbożach od naszych gospodarzy, że mielimy je na, tuż przed zjedzeniem, a nie kilka lat i nie magazynujemy tego z dodatkiem środków chemicznych.
Bo wy to włożycie dwie na chwilę, tę tą komunalkę, to w związku jakiś.
No i oczywiście robienie przetworów, nawet niekoniecznie domowych. One mogą być kupione, ale u sprawdzonego dostawcy, który przestrzega wszelkich reguł produktu regionalnego, tradycyjnego.
Mhm. Czyli do domu w Lublinie, tam gdzie my kiedyś robiliśmy te asfalty, takie kaskie, tak?
To jest warto wiedzieć.
Klejemy.
Na pewno warto jest też zwracać na, na obrędowania produktów. Jednym z takich ważnych brandów, który w tej chwili się kształtuje, który funkcjonuje nie tylko na terenie Warmii, ale także i Mazur, jest to sieć dziedzictwa kulinarnego Warmio-Mazury.
To my przed wami, my, my na wasze liście sprzątaliśmy.
To też jest znak, który jest gwarantem tego, że produkt, który kupujemy, jest godny naszego zaufania.
Tak, tak. Nam zlecenie dali, pamiętam, to było dawno temu, pięćdziesiąt cztery tysiące złotych zapłacili za...
Myślę, że będziemy mieli jeszcze więcej znaków, bo, które będą charakteryzowały te produkty.
Tak, bo to było duże zdarzenie dla nas.
Jednym z takich wyróżników na pewno będzie tytuł czy też dyplom udziału w konkursie, który Państwo organizujecie.
Wtedy mała, mała robota, mhm, bo to były jednostkowe takie pozostać gdzieś dziady chyba, tak, nie?
To jest ważne, żeby kreować tą nową wizję naszej kuchni warmińskiej, jak gdyby odtworzonej kuchni warmińskiej i kultury warmińskiej.
Takie dzikie wysypiska, my też dla kotów kiedyś, to tam takie porzucone.